Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem, a jak widzicie, jestem bez makijażu, bo dzisiaj sobie będziemy nagrywać Desert Makeup Look. Zainspirowałam się moim wyjazdem do Egiptu. Uważam, że jest to perfekcyjny, letni, bronzy look, właśnie taki desert look, trochę taki mokry, taki mega brązowy, jakby Was właśnie musnęło słońce. Przepięknie wygląda do złota, właśnie do takich jasnych kolorów, opalenizny. Teraz też do moich włosów, które się przepięknie rozjaśniły w taki naturalny naprawdę sposób. Jestem w nich zakochana, czuję się bardzo dobrze w tym kolorze. Widziałam też taki u dziewczyny, dlatego też ta nazwa. Takiej jednej, niestety nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale jest przepiękna. No i właśnie zainspirowałam się na TikToku, postaram się może w opisie napisać jej nazwę na ten właśnie makijaż, bo to był taki krótki TikTok. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Obserwujcie mnie na moich social mediach, czyli Instagram i TikTok. Ostatnio się tam uaktywniłam, wstawiałam nowe fotki, które warto obczaić. Ja już nie będę przedłużać i zaczynajmy mój makijaż. Tu mam lusterko, postaram się jak najmniej tam patrzeć. Ale mój makijaż oczywiście zaczęłam od pielęgnacji, mam na sobie SPF 50, taki nawilżający. Zaczniemy od podkładu, czyli od mojego ostatniego ulubieńca, czyli Maybelline Perfector 4-in-1 Glow. On jest idealny do tego make-upu. Kolor 1,5, light medium. I on ma w sobie taki brokat, nie wiem, czy to zobaczycie. Widać, no i on przepięknie rozświetla tą skórę, jest jak ta baza z Charlotte, tylko teraz jest na mnie ona no troszeczkę za jasna, bym powiedziała, ona jest dla mnie lepsza w zimę. Mało kryje, a to jest bardziej właśnie kryjące. No i ma po prostu ciemniejszy odcień. I od nakładania tego na moją twarz trzeba trochę wycisnąć. No i nakładamy. No ja widzę po tym dużą różnicę, jak tego użyję. Tu mam troszkę kremu, bo miałam taką suchą plamę. Czasem mi takie coś wyskakuje, więc dlatego tutaj takie coś jest. Fajny jest ten produkt, zwłaszcza jeśli nie macie jakichś niedoskonałości, no bo jak macie, to jest on naprawdę lekko kryjący, to wtedy radzę po prostu sięgnąć po bardziej kryjący, taki delikatny podkład, ale jeśli macie właśnie taką raczej skórę bez większych problemów, no to na pewno będzie to świetny produkt na lato, żeby po prostu wyrównać koloryt. Bo ja na razie tyle nałożę i gąbeczką sobie wklepuję produkt. Tak to wygląda. Ja jestem zadowolona już z efektu. No patrzcie, jaki glow. Wow. Przejdziemy do korektora. I ja używam korektor z Essence Camouflage Matte Concealer i to jest kolorek Light Honey 30. Naprawdę lubię te korektory, fajnie wyglądają naturalnie, dobrze kryją. Nakładam go jeszcze wokół nosa, trochę na nos, bo jeszcze mam trochę czerwony. Tutaj tak to wygląda. I blenduję sobie wszystko Gąbeczką. Teraz przejdziemy do bronzera. Ja sobie użyję mojego ulubionego sticku z Fenty Beauty. Ja mam kolor Mocha 03. Ja już mam dosłownie go resztkę, tyle. <laughs> Więc go użyję i nakładam go tu. Nakładam go na czoło, na nos. Tu już trochę, żeby sobie wyciągnąć. Tu wokół ust. No i to tyle. No i znowu blenduję gąbeczką. On się naprawdę świetnie blenduje. Jest to naprawdę prosty produkt w użyciu. Wszystko ku górze i ku linii włosów. Daję taki cień na usta i się wydają większe, dlatego to robię. Tak to wygląda. No według mnie naprawdę świetnie się prezentuje ta skóra. Choć wiadomo, że głównym zawodnikiem tego makijażu będą oczy. Biorę sobie różu, ale naprawdę mało go nakładam. Jest to Eveline Cosmetics i jest to odcień po prostu 01. To jest ten bardzo popularny róż. On jest naprawdę świetny, ma świetną pigmentację. Jeśli nie chcecie wydać dużo pieniędzy na zajebisty róż właśnie taki w płynie, to ten na spokojnie Wam wystarczy i naprawdę jest świetny. Nakładam dosłownie takie dwie malutkie kropki i blenduję. Nie chcę go za dużo. Chcę tylko leciutko sobie te policzki tak przyróżowić, ale też nie w taki jakiś nachalny sposób, delikatny, tylko taki połysk, bym powiedziała, różu. Tak to przecudownie. No mi się mega podoba. Bo przechodzimy sobie do rozświetlacza w płynie, bo on idealnie pasuje do tego looku. I jest to Pupa Glow Obsession Liquid Highlighter. No bardzo lubię ten produkt, jest naprawdę świetny. Ja mam kolorek tutaj 100. Taki bardziej złoty, no taki szampański, przepiękny odcień. Ja sobie go daję na rękę, nie za dużo, bo i tak ten makijaż jest dosyć już glowy. Jakoś tyle. Biorę gąbeczkę, bo ja go lubię gąbeczką i sobie tutaj daję na policzki. Szybko blenduję, żeby nie mieć na pewno żadnych plam. Ale patrzcie na to glow jakby. Przecież to wygląda przecudownie. Właśnie chodzi mi o taki wet look. On się świetnie do tego nadaje. Jeśli szukacie właśnie też fajnego, nie mega drogiego, zwłaszcza na promocji, bo on sam w sobie jest dosyć drogi, ale jak złapiecie go na promocji, to jest naprawdę świetny, jest mega wydajny. Można go nakładać sobie pod makijaż, jeśli lubicie tak mega glowy, dodawać do różnych produktów. Właśnie świetnie wygląda sam, po prostu rozświetlacz. No patrzcie na ten look. To jest po prostu wet look. Ja go jeszcze te resztki daję na nos i na łuk. No i to wygląda Cudownie, możecie go dawać też na ciało. Jakby on się nadaje wszędzie. Jest naprawdę niedoceniany, a jest świetny. Jest naprawdę jak produkty z wysokiej półki. No to jest po prostu piękny, taki mokry policzek, ale nie tak nachalnie, tylko tak estetycznie mokry. Teraz, jak to wszystko mamy, nałożymy sobie trochę pudru, żeby utrwalić. No i ja używałam mojego pudru z Too Faced. To jest Born This Way Ethereal Setting Powder. To jest kolor Translucent. Bierzemy, otwieramy. Fajnie robi taki blur pod okiem, a ja głównie się pudruję pod okiem, nie potrzebuję w inne miejsca. Biorę taki pędzelek, to jest Jessup L75. Wysypałam tyle na wieczko i myślę, że mi to spokojnie wystarczy. No i teraz sobie pudruję okolice pod okiem. Strefę tę głównie, no bo wiadomo, że ona i tak się mi wyświeci zaraz, a chcę sobie fajnie wszystko utrwalić. No i tak to wygląda. Teraz sobie przejdziemy do bronzera. Ja sobie użyję dziś bronzera z Bourjois. To jest ten Delish the Powder Bronzing Powder. Taka czekoladka, pachnie no przecudownie, pachnie taką czekoladką. Ja bardzo lubię ten produkt, jest naprawdę ciężki, ma fajne opakowanie. Trochę o nim zapomniałam. Jest taki bronzer, taki trochę glowy, bardzo taki naturalny. I do niego sobie użyję pędzelka z Real Techniques, to jest 400, taki duży, puchaty. Nakładam tam, gdzie nakładam mokry. Też chcę utrwalić sobie przy okazji to. I on naprawdę nie zrobi Wam krzywdy. Wygląda z bronzerem. I teraz przejdziemy sobie do brwi. I do brwi użyję sobie Alterrę, kredki do brwi z Alterry w kolorze 01 Light Brown. Ona jest świetna dla blondynek, jeśli szukacie takiego fajnego, zimniejszego koloru, no to jest idealna. I ja sobie wyczesuję brwi, tu mam lusterko, więc muszę tu być. Ale ja po prostu sobie ją wypełniam troszeczkę tutaj, gdzie mam leciutkie prześwity. Trochę wydłużę, tutaj sobie podkreślę. I do Was wrócę. Kształt zostaje taki sam, nic specjalnego, tylko je leciutko podkreślę. Dobra, tak wyglądają brewki. No dosłownie zajęło mi to 30 sekund. Po prostu są takie lekko podkreślone. Ostatnio też je regulowałam. Ja lubię takie cienkie. I utrwalę je sobie żelem z Anastazji Clear Brow Gel Anastasia Beverly Hills. On jest przezroczysty. No i po prostu je sobie utrwalę.
Przejdziemy do oczu. I tak, do oczu użyję sobie paletki, którą miałam na wyjeździe i ona jest świetna, bo ma takie chłodne kolory. A jest to Eveline, czyli nasza drogeryjna polska marka. Wygląda ona tak i to jest kolor Take Me On. Takie ma kolorki, no jest cudna, jakby jest idealna do desert look. Zaczniemy sobie, trochę się przybliżę. Zaczniemy sobie od kolorku tego i ja to nakładam puszystym pędzelkiem z Hakuro, to jest H77 i dajemy go na całą powiekę. Dobra, jak mamy to, to tym samym pędzelkiem, nie chce mi się brać kolejnego, <laughs> zawsze robię wszystko jednym, użyjemy sobie kolorku tego i tego. Takie pomieszam, trochę strzepię i zaczynam w załamaniu oczka sobie blendować. Te cienie nie są za mocne, ale też mają naprawdę dobry pigment, taki bezpieczny, myślę, zwłaszcza jeśli zaczynacie waszą przygodę. Ja naprawdę lubię tą paletkę. Właśnie ma fajne takie jasne odcienie i trochę już przyciągam ją, ten kolor na moją ruchomą powiekę. Nie martwcie się tutaj, zaraz sobie to wszystko wyczyścimy. Tym pędzelkiem delikatnie podkreślam dół. Taki płaski pędzelek z Essence, chyba on jest, nie pamiętam, nie ma nic, ale taki płaski. Weźmiemy sobie znowu ten i ten cień, takie wymieszamy, otrzepujemy i ja sobie lubię tak tutaj wyczyścić to, co mi tam się jakoś osunęło. I tyle. I sobie troszeczkę to teraz rozblenduję, jeśli coś na górze mi nie wyszło, to też tak robię. Troszkę te brzegi wyrównuję. I teraz tym samym pędzelkiem, już też nie chcę zmieniać, weźmiemy sobie cień i będzie to cień ten. Taki ciemno, złoto, szaro-brązowy, bym powiedziała. Biorę pędzelkiem i nakładam na całą ruchomą. I tak to wygląda. No piękny jest ten cień. To jest właśnie ten. No i on robi, myślę, całą robotę. Biorę brązową kredkę do oczu. Moja jest z Maybelline. I sobie zobaczcie, co robię. Tak, tylko dosłownie w tym kąciku. Tak jakby tą kredkę nakładam.
I palcem robię i to ma być naprawdę delikatne. Teraz w kąciku to samo i patrzcie, jak to oko fajnie wygląda, takie wyciągnięte. I teraz nakładam na linię wodną dolną. Na razie to wygląda w tej chwili zabawnie, ale właśnie to robi cały look. I teraz sobie nakładam maskarę Eveline Cosmetics Variete i to jest ten brązowy odcień. Bardzo ją lubię, ostatnio skończyła mi się moja z Maybelline, no i miałam tą i też jestem z niej bardzo zadowolona. Ona ma taką zwykłą silikonową szczoteczkę i sobie wytuszuję tylko górne rzęsy. No i do Was wrócę. No i tak wyglądają wytuszowane rzęsy. Myślę, że w takim wydaniu jeszcze mnie nie widzieliście. To pójdziemy sobie w delikatne usta, takie również brązowe. I do tego użyję sobie kredki Kiko Milano 36. Bardzo lubię tą kredkę, ona jest taka brązowo-zimna. I możecie też użyć swojej kredki do brwi, też świetnie się nadaje. Ja wcześniej tak robiłam, póki nie miałam takiej konturówki. Wypełniam usta. Do tego sobie nałożymy Tinted Butter Balm od Kylie Jenner w kolorze She's Lovely, to jest 619. Taki ma kolorek. Na środek ust to nakładam i mam takie brązowe usta. Teraz zdejmę wałek. Gotowy makijaż. Tak się prezentuje. Myślę, że naprawdę łatwo Wam go będzie odtworzyć. Zwłaszcza, że tak naprawdę potrzebujecie tylko brązowych cieni, to nie musi być też dokładnie ten. On ma nawet taki srebrny połysk, bym powiedziała, i właśnie fajnie mi to tutaj pasuje, się tak odznacza na tle tego wszystkiego i naprawdę myślę, że świetnie będzie wyglądał też na jasnych oczach, na pewno będzie się bardziej odznaczał. Mnie się to tak fajnie wtapia, co mi też się podoba. No mi się mega podoba. Możecie pisać w komentarzu, jak Wam się podoba ten makijaż, a jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, zapraszam Was na moje social media, warto mi tam obserwować, również wstawiam tam różne makijaże. Ja bym Wam chciała podziękować za obejrzenie tego filmiku. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój filmik. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć kolejnego na moim kanale. Pamiętajcie, żeby dać mi tą subskrypcję i klikać dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o moich filmikach co tydzień. My się widzimy chyba w kolejnym filmiku po prostu za tydzień. No i pa pa!